Siemano w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy postępowego rolnika i dzisiaj będzie przyjazd pewnej osoby, co pewnie widzieliście w tytule, po zakupioną przyczepę przez niego. Będziemy się targować, miejmy nadzieję, że to dobrze wyjdzie. Ja jakąś cenę sobie tam wybrałem. Dlatego napiszcie hashtag Jarek, a wam przypnę serduszko, bo ja już wiem, kto do nas przyjeżdża. No i wbijajcie do mnie na Instagrama, bo są dwa dosyć duże konkursy, w których są fajne nagrody. No ja na niego czekam, nie wiem, kiedy on przyjedzie. Coś mówił, że esiokiem przyjedzie, także kurde, ja ci kręcę. No i lecimy po sto tysięcy subów, widzowie, także lecimy dur. Eee, jedzie, jedzie Jarek.
No cześć.
Siemano. Fajny esioczek, kurde. To ten twój taki elegancki?
No mój.
Ale ładniutki. No to co, za sprawą jesteś przyczepy tutaj.
No to ja go może zgaszę.
No to zgaś go, kurde. Zaraz tym esiokiem też się pobawię, pooglądamy go trochę, albo może przed zakupem przyczepy pojeździł nim trochę, mogę wsiąść?
No.
To czekaj, to go odpalim. Ale się fajnie siedzi tutaj. Ile dałeś za to?
Ej. A niedużo.
Ale to pyrczy. Dobra, Jarek, weź mi pokaż, jak to tam silnik w środku pracuje, kurde. Ja widzę, wszystko tutaj się rusza, paseczki ładnie chodzą, tutaj wszystkie korby latają, tutaj też widzę wałeczek jakiś jest na dole. Zamknij mnie to sam, albo ja to kliknę. O, cyk, dobra, weź, ja się jeszcze tu przyjadę. Widziałeś, jakiego mamy żuka? Podobnego jak ty masz.
No fajny.
Możesz sobie wsiąść nawet, zobaczyć.
Różowe siedzenia, różowe siedzenia, super.
To bardziej taki podjasny czerwień, a nie róż.
Nie, to różowy.
Kurde. W ogóle ty u nas na gospodarstwie nigdy nie byłeś. Pokazać ci tutaj parę maszyn, jakie my mamy?
No, ale maszyny duże.
Zaraz, chodź po, chodź po kolei, jeszcze do tej przyczepy zaraz przejdziemy. Tutaj ogólnie e, zaczęliśmy już też budowę płotu, poszerzyliśmy gospodarstwo, nie wiem, czy widzisz, o, cyk, cyk, tu było wcześniej o tak na równi, a teraz patrz, kosteczka, tu widzom nie pokazywałem, także patrzcie, widzowie, jak to wygląda teraz o normalnie, taki oplacyk, tu wiatę mamy w planach budować, to nasz kombajn jeden.
Mm, fajny klas.
Ty tam masz kombajn czy nie masz? Nie masz, widziałem.
Ja nie mam.
No tak to jest, jak się mieszka na biednym gospodarstwie, no trudno. <laughs> Dobra, dawaj dalej. Co my tutaj mamy? Co, co, co to jest? Masz takie urządzenie?
No nie, nie mam.
Dobra, nie będę pytał, co masz, co nie masz, ja ci po prostu będę pokazywał. I co, mów, co byś chciał mieć z takiego gospodarstwa jeszcze, bo tu może coś na sprzedaż się jeszcze znajdzie, wiesz, o co chodzi.
Eee,
Jak dobrze dołożysz kaską.
mm, a to z tych rzeczy to nie za bardzo.
Nie, z tych to ci się nie podobają, dobra, ale taki kombajn jakbyś chciał, to ja pierdzielę. Dobra, weźmy tu.
No tutaj akurat nic nie mamy takiego ciekawego, także tu nie będę pokazywał.
A, tutaj.
Eee, Audica, nowy nabytek.
No ja bym, ja bym, ja bym to chętnie wziął.
Ta, ale jak ty masz takie małe gospodarstwo, to gdzież? Do takiego taki ciągnik. A to nie na sprzedaż, my go ostatnio kupiliśmy, nie wiem, czy film widziałeś.
E, rzadko oglądam filmy.
U nas. Dobra. Siewnik. No to będzie niedługo zmieniane, to też będziemy musieli się trochę pokłócić z handlarzem, żeby wynegocjować dobrą cenę nowego.
Mm.
Audica wzięta w leasing, ale to w leasing wszystko, to wiesz, to tak jakby...
Audi też ładne. Mogę się przejechać?
A no jak dałeś mi jesiokiem się przejechać, to jedź, jedź, jedź sobie, Jaru, jedź. Fele, jakie widzisz, widzisz, jakie fele, tylko nie przywal w nic, bo wtedy to ja nie wiem, ile ci ta przyczepa wyjdzie razem z naprawą Audicy.
No.
Dobra, jedź się przejechać i dawaj, i wracaj zaraz, bo tu trzeba, to ja widzom jeszcze tego jesioka dokładnie pokażę. Ładniutki widzowie, no nie? Tutaj zaczepik z tyłu, nawet dwa zaczepy, dolny, górny, mamy cięgiełko to. No siedzenie takie może troszkę niewygodne, ale to nie jest ciągnik Prestige Luxus, najbogatsza wersja, tylko jest to ciągnik taki, jak widzicie, jeden z mniejszych, jakie w życiu widziałem, a w prawdziwym życiu chyba takiego jesioka nawet nigdy nie widziałem, tak szczerze mówiąc. Gdzie jesteś?
Ja właśnie wjeżdżam na gospodarstwo.
Dobra, to dawaj.
O, dobra, jednak nie wjeżdżam, jednak, jednak, jednak nie. Jednak...
To gdzie, to gdzie ty jesteś?
Dobra, nie, teraz już y, będę zaraz skręcał w tą uliczkę, gdzie jest gospodarstwo.
Dobra. To takie kółeczko zrobiłeś, czy którędy wyjedziesz? Bo widzę w lewo pojechałeś, a dobra, jedziesz, to chodź. To weź ją tam zaparkuj w tamtym miejscu. Tutaj też jeden z nowszych nabytków. Jak ci zaraz pokażę, albo tu nawet możesz zostawić koło kiszonki, ale jak już pojechałeś, to jedź. A to już tam będziesz, to ci pokażę z tamtej strony. O. Dobra, zgaś to, żeby to nie chodziło. No tutaj to widziałeś, tutaj akurat John Deere stoi też z kurka rurka takim osiewnikiem większym. I patrz, co kupiliśmy ostatnio.
No. O, ładny.
Wczoraj kupiliśmy. Chłopie.
Ładny.
Bizon jak ta lala. Naprawdę. W takiej ładnie sieczkarnia, sześć metrów szerokości, kurde header. Naprawdę świetna sprawa. Tutaj beczka do gnojówki. Też już rzadko używane, ale stoi przy śmieciach.
O, owieczki.
No owieczki, ty byś tu zobaczył, co się dzieje. Pa jakie maszyny, pługi jakie, agregat jaki mamy, brony jakie, kurde.
Już patrzeć mi się na to nie chce, bo ja mam takie mnie, tyle mniejsze maszyny.
A, no to widzisz, nie jesteś przyzwyczajony do takiego czegoś. Tak jakbyś podpiął do swojego esioka, to kurde.
To wyciągnął.
Można było później kiedy, kiedyś, jak jeszcze nas odwiedzisz, to zrobimy takie testy, czy będzie ciągnął, czy nie będzie ciągnął. Prasy nawet dwie mamy, o, widzisz.
O, to duże, to do esioka mogę podpiąć.
Wełnę.
O.
O, to do, a to jest ciągane, to widzisz, ale to wątpię, żeby dało radę ci z tym twoim yy, esioczkiem, czy jakimkolwiek ciągnikiem, który masz na gospodarstwie, czy z sześćdziesiątką, czy z trzydziestką, taka talerzowa. To chyba jest ponad dwieście koni wymagane. Dawaj dalej, to ci pokażę jeszcze tam troszeczkę parę rzeczy. O. Przyczepki, no to tutaj takie łodobelek aby, e, rozrzutnik, to tutaj też taki jeden z większych, coś ruskiego chcieliśmy na gospodarstwo i patrz. Taki rosyjski właśnie.
Fajny, no nie?
szesnaście ton.
No, ładowności.
Tylko dlaczego on tak krzywo dziwnie stoi?
Oj, bo coś tu chyba młody gdzieś tam pijany wrócił kiedyś i źle go postawił. Dawaj, chodź, chodź, tutaj o mamy kombajn do kiszonki, tutaj opryskiwacz, rozsiewacz, jaka kosiarka, kurde, ale normalnie emocje, patrzcie, klas C sześćset, normalnie o taki o. No i te Anny. O i tyle z takiego przedstawienia gospodarstwa. Możemy w sumie, patrz jaka hala w ogóle też tyle nas kosztowała.
No.
Możemy przejść do...
A ja ci, ja ci i tak chcę pokazać, co mi się najbardziej na całym gospodarstwie podobało.
No pokaż.
Chodź. O, to bym chętnie wziął.
Rower?
No.
No to rower załadujemy na przyczepę, jak się dogadamy. To teraz może pogadajmy w sprawie przyczepy. Chodź ci ją pokażę.
Dobra.
Zobaczysz, jak to wygląda. Siokiem może być trochę ciężko ją targać na gospodarstwo do ciebie, ale...
A, tam Esiok wszystko podepnie i wszystko weźmie.
Tak? No stoi tutaj troszeczkę w krzaczkach, ale jak widzisz stan...
Esiok, Esiok ma więcej koni niż twój John Deere Case razem wzięte.
A no tak, zapomniałem, bo to chyba z pięćset koni ma Esiok. <laughs> Ale ty, ty Jaru, ty żartownisiu. Dobra, teraz tak, przyczepa igła w stanie idealnym po prostu, no nie widać żadnych rysek, żadnych zadrapań, nic. Sprzedaję, powiem ci tak, Niemiec płakał, jak mi ją sprzedawał.
A dlaczego tak w krzakach postawiłeś?
No bo tu żeby przejazd był, no nie, ja też chciałem przy drodze postawić, bo skąd ogłoszenie widziałeś, z O L X-a czy skąd? Czy z Facebooka?
Z O L X-a.
No to właśnie, to zdjęcia były robione na gospodarstwie na O L X-a, a tutaj jak widzisz stoi o tak o. No co, no kable w stanie dobrym, te przewody wszystkie, sprężyna też trzyma, jak widzisz, dyszel w górze, koła, koła w stanie praktycznie też niezużytym, bo były nowe zakładane, to wszystko było malowane, spawane, burty dodatkowe, ładowność spoko, e, zaczep tylni też masz, koło zapasowe też ci dodaję, światła to...
Czyli, czyli tu było coś zepsute, że musiałeś spawać?
Mo- Nie no co ty, nic nie było zepsute, to takie nie łap za słówka. Nic, nic, naprawdę. Na pewno nic ci się nie rozwali, gwarantuję, tu patrz, tu wszystkie zawiasy możesz sobie obejrzeć ją dookoła, pozwalam. Do czegoś się przyczepisz, to będziemy gadać o cenie niższej, ale to nie wiem, czy coś znajdziesz, czy nie.
Mm. No ciężko jest tu coś znaleźć takiego, żeby się przyczepić.
No właśnie, światła może byś sobie sprawdził, bo to okiem musisz podjechać, żeby światła sprawdzić, bo trzeba ją podczepić.
Okej.
To po, po, podjedź sobie.
To ja to idę po esioka.
Na pace powiem ci, że tak, nawet basen można zrobić na pace, jeżeli chcesz. Eee, wyściera...
A nie będzie przeciekało nic?
Powiem ci tak, plandeką sobie wyścielasz od góry do dołu, e, zanurzysz się praktycznie po pas, jeżeli chodzi o wodę, jak będziesz stał w miejscu, bo te burty nie są takie niskie. Możesz jeszcze tutaj nadstawki jakieś dołożyć, jeżeli będziesz miał ochotę, tylko ja ich nie mam na stanie, to ci nie oddam wraz z przyczepą. Weź tam sobie zobacz, no dawaj, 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 to ci podczepię.
Oj.
No cyk. Tylko te kabelki dzisiaj nie podpinają do esioka, ale z sześćdziesiątką będzie działać jak igła. Dawaj, zapal światła. Działają?
Poczekaj, a wszystkie?
O, kierunki możesz włączyć, to ci powiem, czy działają.
Kierunek.
Działa lewy, pewnie widzisz, prawy. Działa, działa. Wszystko działa, wszystko działa. To na jaką kwotę byśmy się tutaj umawiali? Na ogłoszeniu stała za dwanaście pięćset, to...
A poczekaj, poczekaj chwilę, jeszcze jedną rzecz muszę sprawdzić.
Dobrze.
Ej, a ja mam jedno pytanie do ciebie.
Jakie?
Ej, a co to są te y, bardziej do środka przyczepy, te białe odblaski?
Odblaski, tak, tak.
A, to, to chciałem się przyczepić, że nie działają.
Też nowe. E, no to dwanaście pięćset była cena w ogłoszeniu.
Ty, a czekaj, a to po środku czerwone, między pomarańczowym a czerwonym, to odblask czy lampa?
No to są światła, światła stopu.
To nie działa.
Hamowania. Działa, musisz hamować.
A! Aha, dobra, poczekaj.
No. Widzisz?
Faktycznie działa, no. Hmm.
<laughs> Też działa. No nie masz do czego się przebić. No dwanaście pięćset to jest po prostu... Wystawiłem jak za ostatnie grosze tą przyczepę. To dajesz te dwanaście pięćset czy...
Hmm, poczekaj.
No dobra, poczekam chwilę jeszcze.
Jeszcze muszę posprawdzać ją. Mhm. Nie no. dwanaście, dwanaście pięćset.
Nie ma do czego, no nie, nie ma do czego się przy...
Mm,
No.
jedenaście.
Ile? jedenaście tysięcy chcesz za taką dobrą przyczepę?
No je-, jedenaście.
dwanaście dwieście pięćdziesiąt i bierz dzisiaj. Od razu.
jedenaście dwieście pięćdziesiąt.
dwanaście tysięcy.
jedenaście czterysta.
dwanaście tysięcy.
jedenaście czterysta.
jedenaście osiemset.
jedenaście czterysta pięćdziesiąt.
Dobra, jedenaście i pół tysiąca, już tysiąc ci zejdę za to paliwo, bo masz daleko, żeby dojechać i bierz. Bierzesz za jedenaście pięćset czy nie?
jedenaście czterysta.
jedenaście pięćset, niżej nie zejdę, nie ma opcji. Tutaj nie ma opcji, żeby za czterysta pięćdziesiąt.
jedenaście czterysta pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych muszę te mieć na rachunki.
A, czy ja tyle wziąłem? Wziąłem. Ale
No to dawaj do ręki, o.
jedenaście, ostatni raz, jedenaście czterysta pięćdziesiąt.
jedenaście pięćset i pięćdziesiąt złotych w tą czy w tą cię nie zbawi.
Ja mam biedne gospodarstwo. jedenaście czterysta pięćdziesiąt.
jedenaście czterysta osiemdziesiąt.
jedenaście czterysta sześćdziesiąt.
czterysta siedemdziesiąt.
czterysta sześćdziesiąt pięć.
Dobra, jedenaście czterysta sześćdziesiąt pięć i zabiera. Nie będę się tam targował te trzydzieści pięć złotych.
Masz.
Jesteśmy dogadani i na razie. Miło z tobą robić interes, jak będziesz kiedyś chciał, coś potrzebował, to się zgłaszaj, to akurat może coś tam ogarniemy. Nara!
Cześć.
Dobra, i widzowie, teraz poczekam do młodego. E, pojedziemy sobie w pole, to już tam wam pokażę, bo ogólnie to nagrywaliśmy troszeczkę wcześniej ten odcinek, a dalej będziemy kontynuować teraz wożenie obornika, bo tam już przywieźliśmy, a jeszcze obornik chcę przywieźć na to pole, żeby tutaj w to miejsce wywalić tak dokładnie. To tam też weźmiemy te dwa ładunki oborniczka, bo tutaj też pewnie na to pole troszeczkę nam go pójdzie. Dobra widzowie, my sobie z młodym lecimy na gospodarstwo. W sumie jeszcze najpierw po obornik na to jedno pole, które nam zostało, co mówiłem wcześniej, to widzę ludzie chodzą. Już tutaj z pustymi przyczepami wracam, bo tam sobie znowu ktoś idzie. Bo sobie ogarnęliśmy mniej więcej, wysypaliśmy to wszystko, tam poszło. Młody, ile ty miałeś tam ładowności, bo ja już nawet nie pamiętam. No niby wczoraj nagrywaliśmy film.
Mm, około czterdzieści ton.
Właśnie, coś takiego. Ja miałem bodajże też dwanaście plus chyba szesnaście. Jakieś czterdzieści, dwadzieścia osiem chyba ton miałem na tych przyczepach.
A ja miałem czte-, ja miałem trzydzieści osiem i dziewięćset. Albo trzydzieści siedem i dziewięćset.
No, ta o właśnie. Właśnie.
trzydzieści osiem i dziewięćset, tak.
I bierzemy znowu obornik z biogazowni, tak jak myśleliście. Ogólnie młody przyczepę sprzedałem, ty cały czas byłeś poza domem, ale udało się nam przyczepę sprzedać, no.
Tak? Komu?
Jarekogarek przyjechał.
Co?
Taki youtuber, co nagrywa prawdziwe życie.
Ja wiem, znam, znam.
No. A, znasz. A, byłeś zdziwiony, że co, że ten. <laughs> Dobra, już rozumiem. A ten, wiesz za ile poszła?
Z ile?
Za dwanaście pięćset wystawialiśmy, no nie?
No.
To jak myślisz, za ile udało się sprzedać? Troszeczkę, troszeczkę zszedłem z ceny, bo no chciał, no to zszedłem już.
No to za dwanaście?
Mniej jeszcze troszeczkę niestety.
No i to ile?
jedenaście czterysta sześćdziesiąt pięć chyba.
No co ty tak zszedłeś z ceny?
No dobrze się targował chłop, no a co nam te czterysta złotych? No, znaczy w sumie no tysiąc.
Mogły, mogłeś na przykład za czternaście wystawić, to byś za trzynaście sprzedał.
A może za czternaście by nie było chętnych na to, no do, do niczego nawet się nie mógł przyczepić, ale i tak chciał schodzić z ceny, powiedział, że tyle, już myślę tyle kilometrów przyjechał, to już niech będzie, niech będzie. Lepiej to by było na dwa zestawy ładować, jak ja bym jakoś tędy objechał to, ale to jest praktycznie niemożliwe, chyba że nie ma rzeczy niemożliwych. Zaraz zobaczymy, co się tutaj uda ogarnąć.
To ja się mogę zawsze trochę cofnąć.
Nie, no na razie nie cofaj, bo ja jadę.
O, to to.
Tutaj się najbardziej boję, że to nie uda się przejechać, ale...
Bo to aby krańcem samym stała, to i tak będzie ładować się. O, ładuje. A tobie?
Ale u mnie to dziwnie wygląda, bo u mnie ci się, bo u mnie się ładuje u ciebie, a ja nie mogę tej załadować, co jest z tyłu.
No. Przyczepy?
No.
A Kamaz ci się do pełna naładował?
Tak, Kamaz do pełna.
Czekaj, bo to może się nie da na dwie przyczepy na raz ładować. Co ty myślisz na to? Bo może coś takiego być faktycznie. Kurde, widzowie, plecy mnie bolą, wiecie? Mega mnie bolą plecy po nagrywaniu drugiego odcinka dzisiaj i wczoraj trzech, czyli pięć odcinków. Trochę siedzenia przy renderowaniu, trochę siedzenia ogólnie przy kompie i ból pleców się pojawia, także lipa ogólnie. Także młody, uważaj na to, ile czasu spędzasz przed kompem, bo później może ci to wyjść. Na starość. Czy starość, no. <laughs> Tam jakbyś miał, nie wiem, dwadzieścia lat na przykład, albo piętnaście.
A dlaczego jest ten... Dlaczego Kamaz się nie nazywa Kamaz, tylko Kama trzy?
E, ze względu na to, że jest na ModHubie, a ModHub nie ma tych licencji na Kamaza pewnie. Ta się powinna szybciej dużo naładować. Bo tu jest tylko dwanaście ton.
Co ja się wpakowałem?
Nie wiem, co tutaj odwaliłeś, jakąś manianę ruską, ale jakoś potem przejdziesz, no Kamaz nie jest taki słaby, no nie? Hopsa, w obornik. I cyk. A już mam z pół przyczepy na sto procent. Dobra, sprawdzę, ile dokładnie tutaj mam tej ładowności nawet. dwadzieścia siedem, tak jak mówiłem, dwadzieścia osiem z czymś mam ładowności tej przyczepy, tylko ostatnio do dziewięćdziesięciu ośmiu procent się naładowało, a teraz poszło do stu. dwadzieścia dziewięć tysięcy równe mam ładowności. Czyli troszeczkę pojemności tutaj jest. Czekać na ciebie?
Czyli nie poczekasz na mnie?
Poczekam, poczekam, tylko sobie przejadę przez wagę.
No bo ta przyczepa to dwadzieścia pięć dziewięćset trochę się, za, trochę się będzie ładować.
No tak, dlatego ja tutaj osystanę po prostu. Nie wiem, zgaszę go, po co ma chodzić. Ja cię kryca, trochę się ładuje, trochę się ładuje i to bardzo długo. No Boże. Ale lepiej jest mieć taką jedną dużą przyczepę nawet na żniwa, jak będziemy kosić na dwa kombajny, jedną się postawi taką na polu i nie trzeba będzie z nią jeździć, bo zanim dwadzieścia pięć ton my skosimy z jakiegoś z naszych kawałków, no to trochę czasu minie, no nie?
No.
I będziemy musieli się pobawić w zakup pól niedługo.
Jak będzie kasa na to.
Nie, mo- nie mogę się doczekać, aż będziemy mieli jakąś przyczepę, która będzie miała z czterdzieści ton.
No to za szybko nie nastąpi, no bo te przyczepy, no, no kupimy na przykład drugą taką, no to już masz wtedy pięćdziesiąt ton praktycznie, ładow- ponad pięćdziesiąt ton ładowności, no nie?
No, pięćdziesiąt jeden osiemset.
To, no to, no i długie są bardzo, no to po co nam więcej? Ile masz już procent?
siedemdziesiąt, ale no mam już, trzy, mam już trzydzieści i pół ton, trzydzieści jeden ton.
A, czyli zaraz się naładuję. Nie będę skakał po tej przyczepie, już odpalę sobie Ursusa przynajmniej. Nie wiem, były cięcia widzowie, nie wiem ile nam odcinek ogólnie wyjdzie, najprawdopodobniej ponad dwadzieścia minut. O ja zaraz o to jak skończymy, to muszę wyrenderować odcinek na czwartek, bo na środę już wczoraj miałem wrzucony. I później zaczynamy renderować ten, żeby był na piątek. I jutro najprawdopodobniej nagramy już jeden odcineczek, albo gospodarstwo po dziadku, albo od nędzy do pieniędzy. Na sobotę. I w niedzielę nie będzie standardowo filmu.
Ej, poczekaj chwilę, bo mi znowu się te kable ten nie działają.
A, no to dawaj. Niedziela jest ogólnie dniem, gdzie wstawiam coś na Instagrama, także e, takie daily, że codziennie jestem aktywny. To nie jest daily, że codziennie filmy. Chociaż tak, no filmy są codziennie oprócz niedzieli i wtedy jakiś filmik czy jakieś tam nagrania wstawiam na relacje na Instagramie.
No a dlaczego ty tak daleko mi odjechałeś? Ja już cię nawet nie widzę.
No bo tu jest górka i zaraz ja nie będę mógł jechać. Będę jechał bardzo powoli, Mati. Także tak to wygląda, bo pytaliście ostatnio, jak jest daily, jak w niedzielę nie było filmu.
W ogóle dlaczego ty sobie, dlaczego ty jedziesz naokoło?
Jak naokoło?
Ty jedziesz na, a na które pole my jedziemy?
Naokoło gospodarstwa, no to jak którędy?
Aha, no to dlaczego nic nie mówisz, że na koło gospodarstwa?
Przecież już dawno to mówiłem.
Nie mówiłeś ani razu tego.
A ty myślałeś, że na które, że na tamto samo jedziemy?
Aha.
A, no to widzisz, dlatego się zastanawiam, jak, do, jak dookoła, jak dookoła.
Kamas też zwolnię, zwalnia pod górę.
Dziwisz się? Jak to jest takie, takie obciążenie, to mój chyba jechał piętnaście.
dziesięć na godzinę.
W najgorszych momentach. Te dwa pola kupić, ale to słupy jedzie, ale to też pomiędzy słupami jeździć, to też taka troszeczkę zabawa. Ogólnie byłem widzowie u tego, u dentysty. I mnie boli teraz o tutaj o ta część. Nie mam już znieczulenia, znaczy znieczulenie miałem, ale już puściło, bo zacząłem gadać. Bo problem jest taki, że mnie to czu-, czuję po prostu. Jak zgryzam zęby, to mnie trochę boli. Lipa, muszę uważać, nie mogę jeść za bardzo na tą stronę przez jakiś tam okres czasu, bo coś tam było. Ro- Co jest? Aha, wwaliłeś się we mnie.
Nie, ja, ja jestem daleko.
Tak?
Tak, właśnie cię omijam polem.
No to super, bo ja się zawiesiłem. Ja pierdzielę i co teraz? Bo zaczęliśmy gadać o dentyście.
Ty, no inaczej ja tego nie wyciągnę jak tą super, jak tą super siłą.
A na jakie pole obok gospodarstwa?
Co?
Na jakie pole obok gospodarstwa?
Tam za gospodarstwem są tak dokładnie.
Jaki numer?
Nawet, nawet super siła. No za gospodarstwem, no jak, jaki numer? Ja znam na pamięć wszystkie numery. Ja nie wyjadę stąd nawet. Polecę z tobą. Bo super siła mi nie działa nawet, żeby wyciągnąć. A po co ty jedziesz tędy? Tędy nie dojedziesz tam.
No bo ja tutaj za daleko pojechałem, bo mi za późno to powiedziałeś, że za gospodarstwem.
No dobrze, za strażą to właśnie za blisko pojechałeś. Tu jest to pole.
No, mówisz za gospodarstwem, no to...
O, za gospodarstwem. Gdzie jest gospodarstwo, gdzie jest pole? No za jest przecież.
No, za to jest tam, za gospodarstwem.
A czy za gospodarstwem, Mateuszu drogi, mamy jakiś wyjazd, żeby przejechać przez gospodarstwo?
Nie wiem.
No to idź zobacz i wtedy mi powiedz, czy da się tam jakoś dojechać, czy się nie da. No nie ma innej drogi niż ta, no to jak ty chciałeś tam dojechać?
Normalnie.
Którędy?
No bo ja już tam jadę.
Jak jedziesz? To gdzie ty jesteś?
Ale na które pole? Na czternastkę?
No to jest dwanaście, trzynaście, czternaście.
No, no to ja jestem na czternastce już praktycznie.
No dobra, no to rób tutaj rozładunek, żeby nam film nie wiadomo jak długi nie wyszedł. To my już, widzowie, będziemy się z wami żegnać. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. My widzimy się w kolejnym odcinku już jutro. Jak wiecie, niedziela to jest dniem gdzieś tam odpoczynku i przerwy od nagrywania. Także, ale przyjechałeś tędy, no to tak średnio realnie. Bo by ci dawno te przyczepy ściągnęło. My kontynuujemy daily do końca stycznia. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy uda się to wszystko zrealizować. O Boże. Młody, pożegnaj się.
<laughs> Cześć.
<laughs> Cześć, dobra, takim śmiesznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek i na razie.